Taksi.
Dzień dobry, czy zawiezie mnie pan na ulicę Ciemną trzynaście? Tam jest restauracja Primo.
Dobrý den, vezmete mě do Temné ulice, tam je restaurace Primo.
Určitě, to nebude problém, sedněte si.
Wie geht's dir denn? Hattest du einen guten Flug? Mein Meeting heute war ein voller Erfolg. Das sollten wir feiern.
Jak się masz? Jak twój lot? Miałem dziś bardzo udane spotkanie i chciałbym uczcić to z tobą.
Moja podróż też była całkiem długa, ale jest wszystko okej. I widzę, że ty też masz dobry nastrój.